Witajcie, zostajemy w temacie, jak podwyższać swoje wibracje, jak czuć się lepiej, jak się rozwijać i też temat, który się pojawił, który chcieliście, żeby rozwijać, czyli wpływ naszego odżywiania, naszego trybu życia na nasz nastrój, na rozwój duchowy i tak dalej. I jako że mamy porę roku jesienną, będzie troszeczkę o słońcu. O słońcu i w związku z tym o witaminie D3. Gdy zajmujemy się rozwojem duchowym, czy rozwojem świadomości, rozwojem osobistym, czy jakkolwiek to nazwiemy, często skupiamy się tylko na tej stronie psychologicznej, czy też duchowej naszego rozwoju i zapominamy o tym, że ciało i dusza, czy też psychika, że te wszystkie elementy naszej osoby są powiązane. I z jednej strony, tak jak mówiłam w poprzednim filmie o totalnej biologii i o chorobach, gdy mamy słabszy nastrój, gdy mamy pewnego rodzaju konflikty, to zaczyna szwankować nasze ciało, które broni się i daje nam sygnały, że potrzebujemy przerwy, potrzebujemy odpoczynku. A z drugiej strony, gdy nie dbamy o to nasze ciało, o ten nasz pojazd tutaj na ziemi, to wtedy zaczyna szwankować z jednej strony właśnie to ciało, a z drugiej strony też obniża się nasz nastrój, gdy jemy nieodpowiednie rzeczy, gdy nie dbamy, gdy po prostu o siebie nie dbamy. I tak jak mówiłam w filmie o totalnej biologii, ogromny wpływ na nasze zachowanie, na naszą energię życiową ma słońce. I w ostatnim właśnie filmie mówiłam o tych sezonowych chorobach. Podlinkuję Wam w opisie pod filmem ten ostatni filmik. I mówiłam o tym, że właśnie gdy jest lato, jest to słońce, mamy więcej energii i też realizujemy się w innego rodzaju aktywnościach. Natomiast gdy robi się chłodniej, gdy tego słońca jest mniej, ta nasza energia spada i warto pamiętać, żeby jednak na to słońce się wystawiać i żeby wejść w troszeczkę inny, spokojniejszy rytm działania i funkcjonowania. I z tym słońcem jest tak, że słońce z jednej strony działa na nas pod tym względem energetycznym, tak? Słońce daje życie na ziemi, daje energię. Więc słońce jest źródłem życia na tej planecie. Daje nam energię, daje siłę, żeby wzrastać.
I tak naprawdę człowiek rozwinął się gdzieś, tutaj też zdania uczonych są podzielone, ale generalnie uważa się, że kolebką życia, kolebką ludzkości jest Afryka, czyli miejsce, gdzie było słońce, gdzie mogliśmy po prostu latać na golasa i odżywiać się owocami. I później, gdy się namnożyliśmy, poszliśmy podbijać świat. Ale nadal nasze ciało jest uzależnione od tego słońca i tak jak poprzedni film, który nagrałam w pochmurny dzień i też mój nastrój był bardziej pochmurny. Tak jak dzisiaj wyszło słońce, to ten nastrój jest zupełnie inny, energia jest zupełnie inna, chociaż jest listopadowy dzień. To słońce daje więcej pozytywnej energii i można się fajnie doładować. I mimo że nasi przodkowie już od lat żyją w tym klimacie, to obserwujemy właśnie te sezonowe spadki nastroju, sezonowe spadki odporności. Więc warto zwrócić po prostu na to uwagę i doładować się pod tym kątem, tak? Bo to, żeby zadbać o tą równowagę w organizmie, jest tak istotne nie tylko pod względem właśnie naszych chorób, tylko pod względem tego nastroju, tych naszych wysokich wibracji. I tutaj właśnie chciałam wspomnieć o witaminie D3. I często o tym zapominamy i tak naprawdę gdzieś temat witaminy D3 pojawia się albo przy temacie dzieci, żeby suplementować tą witaminę D3, to gdzieś tam pediatrzy o tym wspominają, czy tam lekarz rodzinny. Natomiast jakby o dorosłych się gdzieś tam zapomina i nie ma, w telewizji reklamuje się dużo różnych środków na choroby, na które już zapadniecie. Natomiast o witaminie D3 wspomina się rzadko. Jednak witamina D3 jest to taka specyficzna witamina, która wytwarza się pod wpływem promieni słonecznych. Więc teoretycznie, jeżeli wystawiacie się na słońce, powiedzmy latem, gdzieś tam półtorej godziny dziennie, to powinno wystarczyć i jesteście doładowani. Ale później mamy sezon jesienny i zimowy i nie dość, że na to słońce się nie wystawiamy, to jeszcze jest druga kwestia, że większość dnia siedzimy w zamkniętych betonowych pomieszczeniach, więc to słońce w żaden sposób do nas nie dociera, no i gdy mamy pochmurne dni, to jeszcze tego słońca jest mniej. Dodatkowo jest jeszcze kwestia lata i tematu kremów z filtrem. Jest to temat też dosyć, dosyć kontrowersyjny. W każdym razie kremy z filtrem, które miały być wybawieniem dla naszej skóry, blokują promienie i blokują też właśnie dobroczynne działanie słońca, więc warto też się tym tematem zainteresować. W każdym razie, tak czy inaczej, większość z nas potrzebuje suplementować witaminę D3. Nie wszyscy, ale większość z nas. Od czego to zależy, trudno mi powiedzieć.
Ale warto sobie zrobić raz na rok albo raz na pół roku badanie poziomu witaminy D3. I mi się wydawało, że nie muszę suplementować witaminy D3, ponieważ dużo przebywam na dworze, na słońcu i tak dalej. Jednak gdy zrobiłam badanie poziomu D3, gdy byłam w ciąży, okazało się, że ten poziom jest poniżej normy. I tutaj nie wiem, czy ten poziom był poniżej normy wcześniej, czy po prostu dziecko ze mnie w fazie rozwoju gdzieś tam ze mnie wyssało tą witaminę D3, ale się okazało, że tej suplementacji potrzebuję. Z kolei moja mama, która pracuje zawodowo w trybie wielogodzinnym i na tym słońcu jest znacznie mniej niż ja, ma wysoki poziom witaminy D3 i nie potrzebuje suplementować. Więc zależy to od bardzo indywidualnych tendencji z jednej strony. Z drugiej strony to ponoć wiąże się z tym, z jakiego regionu dokładnie pochodzili nasi przodkowie, bo jeżeli mamy geny po takich przodkach, którzy żyli w tych zimnych krajach od wieków, mamy te dominujące te geny, to ci nasi przodkowie byli już przyzwyczajeni do życia w tym klimacie i sobie jakoś radzą z pobieraniem słońca w takim klimacie. Natomiast jeśli dominują u nas geny tych przodków, którzy żyli troszeczkę bardziej na południu, to obojętnie ile byśmy się w Polsce wystawiali na to słońce, to tego słońca będzie za mało. Gdy byłam z dzieckiem u lekarza, z nowonarodzonym dzieckiem, to lekarz zalecił, że w naszej strefie klimatycznej, właśnie niezależnie od tego, ile jesteśmy na tym słońcu, trzeba suplementować witaminę D3 przez cały rok. Tutaj nie jest to film, który jest poradą lekarską i nie będę Wam doradzać, co macie suplementować, w jakiej ilości i tak dalej, ale warto w tej kwestii zasięgnąć porady lekarza i warto badać sobie poziom tej witaminy D3 i suplementować, tak? To też jakie dawki suplementować, to też zdania uczonych są podzielone. Niektórzy tam uważają, jak są te takie kropelki standardowe różne, to tam się daje jakąś jedną, dwie kropelki. Z kolei trafiłam na jakiś wykład doktora Jaśkowiaka, który mówił, że potrzebne jest aż tam 5000 jednostek, zdaje się. Więc ogólnie zdania są podzielone, więc wydaje mi się, że warto samemu poszukać, doradzić się lekarza i też zbadać swój poziom witaminy D3, bo jeżeli macie tą witaminę D3 w normie, to warto ją suplementować po prostu zimą, tak żeby się doładować. Natomiast jeżeli jest niedobór, to wiadomo, że tego trzeba więcej i pod kontrolą lekarza, więc warto zwrócić na to uwagę. I dlaczego warto zwrócić na to uwagę? Ponieważ ta witamina D3 Odpowiada nie tylko za naszą odporność, za zdrowe kości i tak dalej, i tak dalej, tylko odpowiada też za nasz nastrój i za tą nieszczęsną zimową depresję, czy też sezonową depresję. I ogólnie jeżeli mamy słaby nastrój i popadamy w jakąś melancholię i nie możemy się zabrać do roboty, to może się okazać, że po prostu mamy niedobór witaminy D3. Tak jak mówiłam, z tym naszym ciałem i duchem to działa w dwie strony. Że z jednej strony możemy mieć jakiś problem, który rzutuje na nasze ciało, a z drugiej strony może nasze ciało być niedostatecznie zadbane i to rzutuje na stan naszego umysłu. I warto zwrócić uwagę na te wszystkie elementy, ponieważ może się okazać, że mamy jakąś depresję, nie wiem, nawet myśli samobójcze i tak dalej, a się okazuje, że mamy zapchane jelita, mamy na przykład niezdiagnozowaną alergię, która nas gdzieś tam dobija, mamy niedobór witaminy D3 czy B12, czy czegoś jeszcze innego. Więc warto na to wszystko zwrócić uwagę. Dzisiaj właśnie chciałam wspomnieć o tej witaminie D3. Myślę, że w następnym filmiku wspomnę też o witaminie B12, bo jest to bardzo ciekawy wątek. Więc pamiętajcie, żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o swoje ciało. Jeżeli chodzi o suplementację witaminy D3, tutaj też musicie sobie pogrzebać. Są jakieś standardowe, nie będę tutaj też niczego reklamować, tak, nie jestem sponsorowana przez żadnego producenta witaminy D3, ale powiem po prostu, z czego ja korzystałam. Wiem, że u mnie i u paru osób standardowe leki, które są zalecane przez lekarza, się nie sprawdzały. Ja sobie wyszukałam witaminę D3, jakąś tam naturalną, bioprzyswajalną i tak dalej. Ostatnio stosowałam doktora Jakobsa, z którego byłam w miarę zadowolona. I pamiętajcie też, że witaminę D3 możecie pozyskiwać z rzeczy typu tran i tak dalej. I te wszystkie kwasy omega i różne takie bardzo wartościowe rzeczy. I trafiłam też na coś takiego jak, chociaż standardowo generalnie jestem bezmięsna, to jednak czasem robię wyjątki. I właśnie szukając suplementów trafiłam na coś takiego jak olej, jak to było? Czekajcie, olej z fermentowany olej z wątroby płaszczki, jeżeli dobrze kojarzę.
I jest to olej, który z jednej strony jest to coś powiedzmy lepszego niż tran, ponieważ jest fermentowane, a rzeczy, które są fermentowane, tak jak macie kiszonki i różne inne rzeczy, to są po prostu lepiej przyswajalne przez nasz organizm z jednej strony, a z drugiej strony jest ten olej wytwarzany z jakichś tam arktycznych wód, które są teoretycznie mniej zanieczyszczone niż te wody w cieplejszych basenach. Więc to był tak, fermentowany olej z wątroby płaszczki, on jest akurat w tabletkach, więc nie czuć tego tak mocno, chociaż czasami zostaje na żołądku i lubi się przypominać. Jest to jeszcze fermentowany olej z wątroby dorsza, który ma troszeczkę inną zawartość tych wszystkich suplementów. No ale właśnie w ciąży suplementowałam ten fermentowany olej z wątroby płaszczki i te wyniki mi się poprawiły. Więc też warto sobie po prostu też poszukać i też nie ma właśnie jednego środka, który będzie najlepszy dla wszystkich, tylko warto sobie pogrzebać, poszukać, popróbować, co jest dla Was ok, zobaczyć, czy to dla Was działa, co się wchłania, tak, bo też te witamina D3 jest robiona na różnych olejach i może Wasze ciało z jakimś tam olejem nie współpracować po prostu, albo może być witamina D3 bardziej jakaś tam syntetyczna, mniej przyswajalna i tak dalej. No ale niezależnie od suplementacji witaminy D3, pamiętajcie o tym, żeby wystawiać się na to słońce, żeby korzystać z tej energii słońca jak tylko możecie. Tutaj też właśnie kwestia tych kremów z filtrem, to już każdy musi we własnym zakresie zgłębić. Mi wyszło, że generalnie to słońce ma więcej tego dobrego działania niż złego. Gdy stosowałam kremy z filtrem, to w tym okresie początkowym miałam w ogóle wysypkę od słońca, która nie wiadomo skąd się brała. Mogła też być powiązana z czymś z żywności, bo też później pozmieniałam trochę w diecie. W każdym razie później zaczęłam stosować po prostu olej kokosowy, który ma też działanie takie filtrujące. Też kiedyś dostałam taką książeczkę o zastosowaniach oleju kokosowego, bo można go stosować zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie do wielu, wielu rzeczy. No i ten olej kokosowy pełni funkcję takiego naturalnego filtra, a z drugiej strony nie blokuje dobroczynnego działania słońca. Więc warto sobie we własnym zakresie poszukać, poczytać, poszperać i po prostu znaleźć to, co z Wami rezonuje.
Tylko po prostu właśnie warto zwrócić uwagę przy tym rozwoju duchowym też na ciało, tak, że właśnie w dwie strony. Z jednej strony, gdy coś dzieje się z ciałem, zobaczyć, czy nie mam jakiegoś konfliktu i co się działo ze mną w ostatnim czasie i jak tam moje emocje, czy nie trzeba czegoś poczyścić. A z drugiej strony, gdy słabo się czujemy, pomyśleć, czy dbamy o to nasze ciało, czy ukochaliśmy to nasze ciało, czy jest ono odpowiednio odżywione, czy dostaje to, czego potrzebuje. I jeszcze będę wracała do tego tematu odżywiania, suplementacji, powiązania z naszą psychiką, z naszym rozwojem. A na dzisiaj już kończę. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zalajkować. Teraz mam słońce <laughs> z innej strony i mnie nie widać, ale za to widzicie piękne chmury. Tak, możecie zalajkować film, możecie udostępnić, jeżeli wiecie, że komuś może się przydać. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie subskrybować kanał. Możecie też wspierać kanał przez Patronite'a lub inne formy, tak żeby filmów się więcej pojawiało i żeby kanał zasuwał do przodu. To do zobaczenia, widzimy się wkrótce. Korzystajcie ze słoneczka, papa.